Teraz w tym kopczyku robimy wgłębienie. A teraz potrzebuję... O, babciu, a co ty masz za uchem? Zgadza się, jajko. Dajemy w nasze wgłębienie jajko i mieszamy ciasto. Wyszło idealnie, ale to nie wszystko. Nie mogę go takim zostawić. Dodam mu oryginalności. Pomaluję je na czarno za pomocą naturalnego barwnika. Najprawdziwszego atramentu kałamarnicy. Świetnie. Ciasto jest gotowe, muszę tylko pokroić makaron. Pomoże mi w tym moja specjalna maszyna. Voila! Mój makaron jest gotowy. To było łatwe i będzie niesamowicie pyszne. Pozostało tylko ugotować makaron w osolonej wodzie, mieszając, żeby się nie przykleił. Wspaniale. Przekładamy na talerz. Och, jaka słodka krewetka. Nawet szkoda mi ją gotować. Kontynuujmy. Obsmażamy krewetki na patelni, po minucie z każdej strony. Cudownie. A teraz przekładamy krewetki do makaronu. Ozdabiamy pomidorkami koktajlowymi i liściami bazylii.